Do miski wsypuję sześćset gramów mąki glutenowej. Po angielsku jest to Vital Wheat Gluten. Ups. To tak na marginesie, jakbyście po prostu z angielskiej nazwy tą mąkę znali. Następnie leci sto gramów mąki z ciecierzycy. Jeżeli nie możecie kupić takiej mąki, nie ma nic prostszego. Ja po prostu sobie kupuję cie-, suchą ciecierzycę i ją mielę. Następnie sześćdziesiąt gramów płatków drożdżowych, trzy łyżeczki wędzonej papryki, dwie łyżeczki bazylii, pół łyżeczki cynamonu. Następnie wszystko to mieszamy i dodaję dwieście gramów, y, kasztanów. Niektóre są całe kawałki, niektóre połamane, inne jeszcze na pół przekrojone. To zależy po prostu od waszej inicjatywy. Oraz trzysta gramów żurawiny świeżej. Przemieszać to. Ok. Teraz sobie przygotujemy drugą miskę na mokre składniki. Następnie dwie łyżki ketchupu. Bum. Cztery łyżki Worcestershire sauce. Oj, muszę nową butelkę otworzyć. W marginesie to jest taki sos. I bam. Następnie dwieście pięćdziesiąt mililitrów sosu sojowego. Następnie siedemset trzydzieści mililitrów gorącej wody. Następnie pięć moreli świeżych, pokrojonych w takie większe kawałki. Następnie osiem śliwek suszonych, oczywiście bez pestek, pokrojone w takie średniej wielkości kawałki. Następnie podsmażony jeden średniej wielkości por. Ja go pokroiłem w takie półksiężyce, umówmy się.
Następnie sok z jednej pomarańczy. Ja ją ponabijałem dzień wcześniej goździkami, tak zostawiłem, żeby po prostu na, sok nasiąkł po prostu goździkami. Teraz to przekroję, odessam sok i wleję do tego. I dodajemy sok. Następnie wszystkie nasze mokre składniki mieszamy. Teraz dodamy do naszych mokrych składników. Czas na magię. Proponuję Wam zawsze mieszać to w szklanych miskach, to będziecie widzieli na samym początku, zwłaszcza jak wygląda Wasza sytuacja, czy dobrze wymieszaliście. Jak widzicie, nie zajmuje to długo. Gluten bardzo szybko pochłania płyn. Dobra, ręką to będę teraz mieszał. Trzeba się dokopać do samego dna. Dobra, sobie teraz go wyjmę. Jak widzicie, jeszcze mam tutaj to dużo do ugniatania, że tak powiem. Się nam musi wszystko w jedną konsystencję złączyć. Dobra, teraz sobie przeniosłem to już do miski, gdzie sobie leży. Tak na marginesie wygląda mój seitan świąteczny. Teraz sobie przygotowuję blat, aby rozłożyć tutaj folię i będziemy go przygotowywać do gotowania. A więc jeden pas, cyk i drugi pas.
Ja daję zawsze tak, żeby pół mojej folii nakładała się na drugą. O, tak to mniej więcej. I teraz będę przekładał mój seitan. Na marginesie, jeżeli wasz seitan by się okazał, że jest typu za suchy lub za mokry, po prostu dodajcie więcej yy, mąki lub po prostu, jeżeli, jeżeli się okaże po prostu za mokry oczywiście. Jeżeli za suchy, dodajcie więcej yy, sosu sojowego. O, i tak wygląda moje maleństwo. Umyję teraz ręce i go zawijam. No to jedziemy z zawijaniem. Cyk, jak widzicie, będę potrzebował jeszcze kawałek taśmy tutaj na środek, więc jedziemy z tym. Oczywiście wszystko zależy, jeżeli chcecie go bardziej taki szeroki, to układacie go tak, jeżeli chcecie węższy, a węższy i dłuższy, po prostu sobie modelujecie według własnego uznania. Cyk. Dobra, jedziemy. Nakładam kolejną część folii. Tutaj zaciskam. Tu zaciskam. I teraz zawijamy to jak cukierek, krótko mówiąc. Widzicie, już zaczynam się fajnie to modelować. Jeżeli dojdziecie do kształtu, który Wam odpowiada, tak jak ja teraz, wiążemy po bokach. Sobie zakładam tutaj, żeby mi się nie rozwinęło. I teraz tu wiążemy. Cyk. I z drugiej strony tak samo. Dobra, tak przygotowany seitan idzie teraz do garnka z gotującą się wodą i będzie się gotował tam przez godzinę. Ja będę robił tak, że typu pół godziny na jednej stronie obracam, pół godziny na drugiej. I tak po, po godzinie czasu będzie nasz seitan gotowy. Żeby przyspieszyć cały proces, mam tutaj kupione już y, gotowe ciasto francuskie. Jak widzicie, są dwie matki takie, które będę łączył. Na samym środku położę moją pieczeń.
Jeżeli chodzi o pieczenie, to oczywiście postępuję w tym przypadku tak jak jest z instrukcją. W moim przypadku było to dwieście stopni Celsjusza na dwadzieścia minut. Oczywiście termoobieg. Tak kładę mój seitan. Ja w tamtym roku wysmarowałem go sobie jeszcze dookoła moim sosem żurawinowym, ale był za słodki, tak szczerze, dla mnie. Dlatego mam w tym przypadku, jeżeli chodzi o mnie, to mam sos żurawinowy po prostu obok i można sobie dawkować go, krótko mówiąc. Nacinam seitan, no, na seitan, nacinam ciasto <laughs> tak, żeby po prostu owinąć ładnie dookoła cały seitan. Miejcie pewność, że ciasto jest dobrze dociśnięte, ponieważ może podczas pieczenia po prostu Wam się rozłączyć i rozlać, krótko mówiąc, spływając po, z sejtana. Tego oczywiście nie chcemy. Ja sobie kładę już tutaj na blachę i jeszcze dodatkowo sobie tak lekko natnę, żeby po prostu bezproblemowo ciepło cyrkulowało. Ja na sam koniec już tego nie nagrałem, ale polałem całe ciasto syropem klonowym, dzięki czemu uzyskałem jeszcze piękniejszy, złocisty kolor. Moi drodzy, chciałem jeszcze skorzystać z okazji i złożyć Wam życzenia świąteczne, spełnienia wszelkich marzeń, spędzonych świąt w rodzinnej, przyjaznej, szczęśliwej atmosferze. Jeżeli film Wam się podobał, proszę zostawcie łapkę w górę, komentarz. Proszę jeszcze o subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie i, jak powiedziałem wcześniej, wesołych świąt.